Władza podniosła rękę na jedną z podstawowych swobód obywatelskich, jaką jest wolność słowa.
Chcemy pokazać, że się nie zgadzamy z tym, co się dzieje. Nie zgadzamy się po pierwsze z niekompetencją służb. Udowodnili to, wchodząc do, do redakcji tygodnika Wprost. Po drugie, nie zgadzamy się z tymi słowami, które zostały nagrane. Nie można w taki sposób kpić z Polaków. Nie zgadzamy się też z obłudą przedstawianą przez polityków Platformy Obywatelskiej.
Przynieśliśmy deklarację praw człowieka oraz zestaw mini policjanta. Deklarację ze względu na to, że aby pani poseł wraz ze swoją partią zapoznała się z podstawowymi prawami człowieka w związku z tym, co się dzieje, a jeżeli chodzi o zestaw małego policjanta, w którym jest zawarta odznaka, kajdanki oraz pistolet z kapiszonami na, takimi gumowymi, po to, aby przekazała go ministrowi i jego kolegom. Być może przydadzą im się jeszcze.
Z takim małym gadżetem jesteśmy. Chcielibyśmy, aby te, ten gadżet trafił do pana ministra Sienkiewicza. Oczekujemy na pewno sprawnych działań, sprawnych działań premiera Donalda Tuska i przede wszystkim posprzątania w tym swoim grajdołku, jaki stworzył i tworzy od siedmiu lat.